Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku z okazji tego, że zaczął się nowy rok szkolny, mamy wrzesień, to stwierdziłam, że w Simsach sobie zbudujemy szkołę. Tak ogólnie wygląda ta szkoła, która jest stworzona już w Copperdale, stworzona przez, yy, no, przez E A, <laughs> no przez E A, no bo co tu gadać, mam więcej. No i nie jest ona taka do końca, do końca ładna, w sensie ona ma potencjał jako taki kształtowy, tylko że mam wrażenie, że ona jest taka troszeczkę źle dokończona i tutaj też nie ma za dużo rzeczy z przodu tego, tej szkoły. Także dzisiaj sobie spróbujemy zrobić jakąś taką inną szkołę, jakąś taką ładniejszą, mam nadzieję, że wyjdzie. Już mam pewien plan, pewien projekt tej szkoły i na pewno nie będzie ona wyglądała w ten sposób i na pewno nie będzie ona taka nowoczesna, tylko postaram się zrobić to w stylu klasycznym. Jeszcze bym chciała tutaj zobaczyć, jakie tutaj są klasy, bo ja zbytnio ostatnio zaczęłam grać w ogóle dopiero tym licealnym doda- dodatkiem tak rozgrywkowo, bo wciągnęłam się troszeczkę w rozgrywkę ostatnio i właśnie patrzyłam na tą szkołę, co tutaj w ogóle jest, no ale dobra, mamy tutaj na pewno kącik malarski, mamy tutaj kącik muzyczny i do tego wszystkiego jeszcze są klasy, jakiś gabinet dyrektora, tutaj nie wiem, chyba pokój nauczycielski, <laughs> dobra, na pewno są dwie klasy, tylko tutaj takie normalne, do tego nie wiem, tutaj jakieś miejsce spotkań czy coś takiego, no a na dole mamy jeszcze siłownię z tego co widziałam i szachy i miejsce na kompy, to w ogóle wygląda strasznie źle, <laughs> wygląda jak taka, taki ponurak, taki ponurak szkolny, że mi by się nie chciało do tej szkoły chodzić totalnie, więc ja się postaram w tym odcinku zrobić jakąś taką przyjemniejszą tą szkołę. Pierwsze co musimy zrobić, to wyburzyć ten budynek, bo ja będę chciała postawić swoją własną bryłę tutaj. No i żeby nie, tutaj nie używać wszystkich dodatków, no bo wiem, że większość osób, większość z Was nie ma wszystkich dodatków, ja też nie mam wszystkich dodatków, ale no chodzi mi o to, że chcielibyście też może pograć w tej budowli, którą tutaj zbuduję, bo będzie ona oczywiście w galerii. Także będę tutaj używać tylko licealnych lat, bo wiadomo, że szkoła dochodzi w licealnych latach, taka właśnie otwarta, no i podstawki oczywiście. No i ogólnie ja mam też plan zrobić taki kształt tego budynku właśnie, jaki był poprzednio, tylko że troszeczkę z innym dachem i troszeczkę większy ten kształt jednak będzie u góry. Dobra, tak na razie wygląda ta szkoła. Ogólnie moim zamysłem było to, żeby zrobić jakieś takie większe tutaj schody i żeby to było na takiej podwyższonej platformie trochę. Tutaj zrobiłam jeszcze takie dekoracyjne słupki i nie wiem, czy do końca będę chciała dawać jeszcze te tarasy, bo nie wiem, czy to dobrze wygląda po prostu. Może jednak sobie to usunę, przynajmniej w tej dolnej części. No i dobra, z tyłu jeszcze tego kształtu tak naprawdę nie ma widocznego jakiegoś takiego za bardzo, ale tutaj na pewno na środku będę chciała, no, zrobić jakieś takie, taki taras. No ale dobra, na pewno ja bym chciała jeszcze tutaj zrobić dach i ten dach będzie takim zwyczajnym dachem. Jeszcze sobie to tylko podniosę tą część. I to wygląda jak jakaś piramida, nie? Ja myślałam, że ten dach naprawdę dobrze mi wyjdzie, ale no troszeczkę się przeliczyłam z moimi umiejętnościami albo z tymi, że gra po prostu mnie nie lubi, dlatego chyba, <laughs> chyba zrezygnujemy jednak z tego dachu. Jeszcze pomysł na ten budynek jest taki i wydaje mi się, że to nawet dobrze może wyjść. I tutaj właśnie damy sobie coś dekoracyjnego na tą część, jakieś takie okno właśnie okrągłe czy coś takiego i to będzie chyba spoko wyglądać. No wygląda jak normalna, a dobra, myślałam, że to będzie jakieś nie wiadomo bajeranckie coś, a tu wychodzi na to, że ja po prostu nie umiem dachu zrobić. Dobra, kształt tej szkoły już jest chyba gotowy, tylko tutaj mi się coś oczywiście z dachem zepsuło. No i tutaj dałam też takie obramowania, które są w takim jasno-beżowym kolorze, ale wydaje mi się, że spoko będą do tej szkoły pasować. Oczywiście jeszcze nic nie jest pomalowane, ale no w ten kolor właśnie bym chciała polecieć. No i tutaj właśnie będzie wejście do tej szkoły. Będę chciała dać tutaj jeszcze jakiś murek, jakieś tutaj, no właśnie jak widzicie są schodki, będą tutaj duże drzwi wejściowe, a z tyłu tutaj właśnie chciałabym zrobić taki mini ogródeczek, do którego można sobie pójść i pochillować w czasie przerwy. No i tutaj wydaje mi się, że zrobimy taką otwartą, znaczy no bardziej na powietrzu taką, takie miejsce też do spędzania wolnego czasu, może jakieś po prostu stołówkowe rzeczy damy, typu no po prostu stoły. <laughs> Tak, stołówkowe rzeczy to stoły, no nice. Także co, wystarczy tutaj jeszcze na razie pokolorować to wszystko i zaraz zajmiemy się otoczeniem wokół tego domu. Tak, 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 tego domu, Jezu, ja już jestem tak, ja już ciągle myślę, że to dom ja buduję. Także dobra, wystarczy teraz jeszcze pokolorować to wszystko, dodać jakiś dach, no i jakieś ściany na pewno by się przydały i potem będziemy robić tutaj właśnie miejsce z tyłu tego wszystkiego, jakieś okna, o właśnie okna trzeba dodać. Ej, ale powiem Wam szczerze, że ta szkoła to mi się nawet przyda w mojej rozgrywce właśnie, bo ja teraz mam rozgrywkę, gdzie mam trzech nastolatków i ta szkoła, do której oni chodzą, to mi się nawet nie chce na nią patrzeć, dlatego idealnie sobie stworzę tutaj dzisiaj na odcinku szkołę, to będę mogła sobie nawet sama pograć w niej, bo ja czasami, wiecie co, no ja buduję te domki na odcinkach, ale ja przenigdy, nigdy chyba w żadnym nie zagrałam tak normalnie. Tutaj pomyślałam, że jeszcze można by kolumny dodać właśnie z licealnych lat, one są też w takim samym kolorze, tylko muszę tutaj kratki włączyć, bo inaczej się tutaj nie doda to. Dobra, ja się zastanawiam też teraz, czy nie za dużej tej szkoły zrobiłam, tak jakby, no jest ona, tak myślę, że bardzo większa niż ta, co była tutaj właśnie od początku. Dobra, dobrałam tutaj już kolory, jak widzicie. Do tej, do tej naszej szkoły tutaj zrobiłam też obramowanie, znaczy no bardziej dałam płot w tej części, żeby nikt na, czyli żeby nikt na pewno nie spadł z tych schodów. Tutaj dałam na sam przód jeszcze takie obramowanie, są też schody, wiadomo, że one już były i teraz możemy polecieć w sumie z oknami, tylko szkoda, że nie ma takich większych okien, tylko są takie, no dosyć malutkie, no ale dobra, postaramy się je tutaj jakoś dać, no ewentualnie dam te, albo nie, dobra, damy po prostu sobie te w kolorze kremowym i troszeczkę też mi to zajmie, żeby tutaj dać, bo trzeba ich dać tutaj naprawdę dużo, żeby było jasno w ogóle w tej części. Jeżeli chodzi o drzwi wejściowe, są, uuu, lala, a to nawet takie ładne, to w ogóle zapomniałam o tych drzwiach, bo kiedyś je użyłam do chyba jednego domku i potem o nich zapomniałam, ale dobra, te drzwi są naprawdę przepiękne moim zdaniem i one będą tutaj genialnie pasować, tylko że muszę dobrać odpowiedni kolor. Chyba weźmiemy sobie z takim brązowym tutaj właśnie elementem. To sobie tutaj nawet po dwie pary na każdą część tutaj dam, bo to naprawdę spoko będzie tutaj wyglądać, jak będzie troszeczkę więcej tych drzwi i właśnie z drugiej strony tego budynku też bym chciała tak zrobić. Myślę, że jak w poprzedniej szkole było tak, że była jakby też piwnica, to myślę, że w tym odcinku nie będziemy robić piwnicy, no nie wiem, ja w ogóle <laughs> nie jestem fanką robienia piwnicy, że zacznijmy od tego, ale chyba to Zdążyliście zauważyć po moich filmikach. Na razie ja bym chciała w środku sobie oświetlić to i porozkładać pomieszczenia, bo na pewno musimy zrobić no więcej niż dwie klasy, no bo dwie, te dwie klasy w poprzednim budynku to było troszeczkę chyba moim zdaniem za mało. No i na pewno będę w pierwszej kolejności chciała dać schody i te schody zrobimy sobie takie podwójne, wydaje mi się. Albo zrobimy po prostu w jednej części i w drugiej części. Ej, to nawet spoko będzie wyglądać, tylko nie wiem, że nie wiem jak jeszcze będę chciała rozmieścić to wszystko, bo na razie to jest tak średnio z tymi klasami, no ale dobra, bo bym chciała zrobić takie, jak widzicie, podwójne te schody, albo nawet je może połączyć, żeby to były takie poczwórne od razu. To chyba będzie lepsze rozwiązanie niż tak rozdwajać, bo ja nie wiedziałabym, co nawet dać w środku. Dobra, i myślę, że w tej części głównej, która jest właśnie tutaj, to zrobimy sobie... Co by tu sobie zrobić? No najlepiej to by było zrobić tutaj stołówkę, tylko że nie wiem, jak to będzie jeszcze trzeba umieścić, no bo na pewno stoły spoko można na środku dać, ale nie wiem, jak właśnie z tą stołówką. Jak ta stołówka w ogóle wygląda? Dobra, to wygląda w ten sposób, a to nie, to można sobie normalnie gdzieś tutaj postawić. Ale tak sobie teraz zaczęłam myśleć, że może te schody jednak nie będziemy dawać takie jakoś z tej strony, tylko może damy sobie je w ten sposób, że będą od razu naprzeciwko wejścia. I tutaj właśnie nie będziemy robić tej stołówki, tylko stołówkę zrobimy sobie gdzieś w którejś innej części. Dobra, ale to trzeba myśleć w ogóle, żeby szkołę zrobić jakąś taką rozsądną, normalną. Tutaj można by jakieś szafki porozstawiać ogólnie w tej części, gdzie będzie ten korytarz. Tutaj moglibyśmy od razu gdzieś zrobić jakąś toaletę. Tutaj będzie jedna toaleta, druga toaleta. Tutaj będzie ten korytarz, jak wspominałam. No i teraz możemy zająć się zrobieniem klas i w ogóle innych pomieszczeń. Myślę, że klasy to bardziej sobie na górze zostawimy na to miejsce. Tutaj może w tej części zrobimy sobie stołówkę, znaczy no nie, no będzie tutaj klasa, bo tutaj sobie zrobimy po prostu klasę. Tutaj zrobimy sobie jakąś taką kolejną klasę i wydaje mi się, że ta część na stołówkę będzie chyba wystarczająca tutaj. Ogólnie jakoś ciemno w tej klasie. Albo po prostu zrobimy tutaj właśnie jakieś takie miejsce do spotkań. W tej części będzie kolejna klasa i teraz będziemy robić tutaj miejsce dla dyrektora, jakiś pokój nauczycielski. Dobra, zrobimy tak, tu będzie sekretariat, tu będzie pokój dyrektora, a tutaj będzie jakiś taki większy pokój nauczycielski i w tej części, nie wiem, zrobimy sobie na przykład toaletę <laughs> dla nauczycieli czy coś takiego. Dobra, no i teraz przechodzimy do góry, czyli na dole mamy tak naprawdę dwie klasy, bo ta klasa będzie tutaj i będzie tutaj. I teraz potrzebujemy zrobić, no coś jeszcze by wypadało <laughs> zrobić. Dobra, tutaj już utworzyłam dwie klasy i zrobiłam taką przestrzeń, taką otwartą, można powiedzieć. No i dobra, lecimy teraz z kolejnymi klasami. No wydaje mi się, że to będzie, no nawet taka za duża troszeczkę ta klasa, no ale dobra. Chyba że tutaj zrobimy właśnie sobie taki kącik, może, może bibliotekę sobie zrobimy tutaj. Ej, to jest nawet całkiem dobry pomysł. Tutaj będzie biblioteka, tutaj na przykład zrobimy sobie jakąś salę komputerową, że będzie dużo komputerów. O, jeszcze siłownię by wypadało zrobić, chyba że tą... O kurde. <laughs> Chyba że siłownię zrobimy jako osobny budynek. Nie no, wiecie co, możemy sobie zrobić sobie może jakąś tutaj halę sportową i z siłownią, bo jest tutaj bardzo dużo miejsca jako osobny budynek tutaj. Dobra, nie wiem, pomyślimy jeszcze nad tym, ale myślę, że tak to jest chyba najlepsze rozwiązanie, żeby tego w szkole tutaj nie robić. Dobra, chyba rozdzieliłam te pomieszczenia i tych klas będzie troszeczkę, no ale właśnie, czekajcie, bo zapomniałam o łazienkach. No chyba że tutaj po prostu walnę ze dwie łazienki. Dobra, no to tutaj będą te łazienki właśnie.
Tutaj będzie właśnie biblioteka w którejś z tej części, w drugiej części będzie sala jakaś komputerowa. W tych czterech salach zrobimy sobie kolejne klasy, no i w tej sali będę chciała zrobić jakiś muzyczny pokój, a tutaj jakiś malarski pokój, no bo tak było właśnie wtedy. No i do tego wszystkiego jeszcze tutaj, jak widzicie, no tą halę sportową, ale to potem sobie zrobimy, no bo to już osobny budynek trzeba zrobić. Jeszcze trzeba w ogóle z zewnątrz zrobić tą szkołę. Dobra, nie no, ta hala sportowa chyba nie będzie tutaj tak źle wyglądać. Zrobimy to mniej więcej w ten sposób. Tylko no nie wiem, bo ja tutaj jakby nie zrobię nie wiadomo czego, no bo nie mogę używać tutaj rzeczy na przykład z miejskiego życia, a tam jest kosz na przykład, więc moglibyśmy tutaj zrobić właśnie taką halę do gry w koszykówkę, no ale tego, no tak jak już powiedziałam, nie mogę tego zrobić, bo powiedziałam, że będę robić tylko z licealnych lat. Ja mogę tylko sobie tutaj zrobić, nie wiem, no siłownię. No i do tego szatnię, nie? Szatnia, siłownia i ewentualnie prysznic. Dobra, dałam taki dach. <laughs> Wydaje mi się, że będzie on wystarczający. I tutaj sobie jakieś nowoczesne okna z gry podstawowej po prostu pododaję. Dobra, no wydaje mi się, że budynek w miarę dobrze tutaj się komponuje z tym wszystkim i tutaj na pewno będę chciała sobie posadzić jak, zaraz jakieś roślinki. Tutaj zrobię sobie właśnie takie miejsce pod drzewkiem, że mogą sobie uczniowie usiąść czy coś takiego. No a z przodu to na pewno drzewa bym chciała posadzić, żeby troszeczkę zakryć może ten budynek, no żeby było tak przytulniej, a nie, że to po prostu budynek tutaj jest. Tylko to bym potrzebowała jakichś takich większych tych drzew, to to chyba będą największe drzewa. Ej, no nawet za całkiem, całkiem ładnie to wygląda, nie? Tutaj w tej części posadziłam jeszcze choinki, właśnie gdzie jest taki chodnik prowadzący do tej części tylniej. No i czym się teraz zająć? Czy zająć się roślinami, czy zająć się może już budynkiem w środku? Ej, w ogóle miałam tutaj dać okno w tej części i zapomniałam, takie okrągłe, ale nie wiem, czy ja w ogóle z gry podstawowej jakieś takie znajdę. No niby znajdę, ale czy ono mi się podoba? Ej, ale znalazłam takie coś i to jest taka właśnie ozdóbka z licealnych lat, więc nawet tutaj może... Ej, ono ładnie wygląda tutaj. Dobra, dajemy to właśnie w tej części i bym chciała dać jeszcze to w tej części, tylko muszę troszeczkę to podwyższyć. Ej, dobra, no jako taka dekoracja wydaje mi się, że całkiem spoko tutaj. Do tego jeszcze znalazłam takie coś i nie wiem, czy co to w ogóle jest. To jest jakaś dekoracja? No na to wygląda, że to jest jakaś dekoracja, ale można powiedzieć, że to, nie wiem, nazwa z szkoły tutaj jest przyczepiona. O i tutaj może jeszcze przed tą szkołą damy takiego ludka. Właśnie, nie wiem, może powiedzmy, że to jest jego szkoła, na jego cześć szkoła utworzona i tutaj jest właśnie napis taki będzie. No i co, fajnie, będą tak omijać sobie tutaj chodzić tak ładnie, bo zastanawiałam się nad Frankiem Peszko, ale <laughs> nie, chyba nie chcę Franka Peszko tutaj. Ej, ale powiem Wam, że szczerze mówiąc, ta sala nie jest taka tutaj zła, bo można tutaj zawsze sobie, wiecie, no zrobić e, jakąś potańcówkę zawsze, jakiś bal czy coś takiego. Dobra, chyba możemy w końcu przejść do robienia tej szkoły z zewnątrz, w środku, <laughs> z zewnątrz czy w środku? Nie no, w środku sobie zróbmy. W ogóle ta szkoła kosztuje sto trzydzieści dwa tysiące ponad simoleonów, także nice. Dobra, no to nie, dobra, wiecie co, teraz nie mam chęci robić ogródka, dlatego chyba przejdziemy aktualnie do tej części. No i tutaj właśnie będę chciała sobie zrobić szkołę. Na razie lecimy ze ścianami. Wydaje mi się, że te ściany będą tutaj całkiem dobrze pasować. Takie właśnie też z licealnych lat do tego korytarza. Weźmiemy sobie też do wszystkich pomieszczeń, damy te kafle, które dałam też na zewnątrz. Wydaje mi się, że całkiem spoko to będzie wyglądać. Dobra, lecimy teraz z tym korytarzem. Dałam tutaj... A, jeszcze wszystkiego nie pomalowałam, nice.
Dałam tutaj też drzwi do właśnie każdych pomieszczeń i na samym początku chciałabym się zająć korytarzem, bo do tego korytarza właśnie chciałabym umieścić szafki i się zastanawiam, czy by kolorowych nie zrobić, bo to jakoś tak ponuro tutaj. <laughs> Albo na przykład niebieskie, tylko niebieskie nawet całkiem ładnie wyglądają, to możemy sobie tutaj jakoś takie poustawiać właśnie w tej części. Dobra, no ten korytarz praktycznie jest sam w szafkach. <laughs> Tak sobie myślę, że tutaj jeszcze można by między tymi schodami powiesić taki napis. Zastanawiam się, czy jest taka gablotka na naczynia, na przykład z liceum, nie na naczynia, tylko o właśnie na puchary z licealnych lat, to moglibyśmy gdzieś tutaj je jeszcze postawić, o na przykład w tej części, bo nie wiedziałam, co dać właśnie tutaj. Moglibyśmy właśnie tą gablotkę na jakieś puchary wstawić w tej części i do tego jeszcze tutaj ze dwie. Do tego tutaj na ścianę dać jakieś takie pompony. No i dobra, na razie to spoko wygląda. Jeszcze brakuje mi tutaj jakiegoś oświetlenia, no ale to chyba weźmiemy sobie właśnie takie lampy, które tutaj były już, tylko ja je pousuwałam, znaczy w ogóle całą szkołę usunęłam, <laughs> zacznijmy od tego. No ale właśnie tutaj sobie powiesimy takie lampki, tylko żeby one właśnie nie wisiały tutaj tak o sobie. Ej, ale dużo światła one dają, więc całkiem spoko i tutaj właśnie w każdej części będę chciała je dać. Do tego tutaj jeszcze na samym środku tego korytarza dodałam takie ławeczki, żeby można było sobie usiąść i to chyba by było właśnie w tym korytarzu na tyle, bo nie wiem, co tu jeszcze zbytnio dawać, no ewentualnie coś na te ściany, tylko że nie wiem co. <laughs> Może jakieś takie dyplomy właśnie tutaj obok, gdzie jest ten pokój nauczycielski i w ogóle ten sekretariat, można powiedzieć. A tutaj może jakieś plakaty takie powiesimy, powiedzmy, że to jest maskotka szkoły czy coś takiego i tutaj właśnie będzie sobie, będą sobie wisieć te plakaty. Dobra, na górze w korytarzu też właśnie dałam jeszcze te ławeczki, żeby można było sobie usiąść i to chyba by było właśnie z tego na tyle. No i dobra, gdzie teraz przechodzimy? Robimy klasę? Nie, wiecie co, ja bym zrobiła na sam początek jeszcze tutaj łazienkę, albo wiecie co, ja po prostu pododaję sobie tutaj te rzeczy i zapiszę tą grę, bo ja coś czuję, że jak mi to wywali, to ja się tutaj mogę popłakać zaraz. Ogólnie nie wiem czemu, ale nie zaliczyło mi się, że dałam szafkę szkolną, <laughs> a dałam tutaj ich mnóstwo, więc nie wiem, o co chodzi, ale no dobra. Dobra, lecimy od razu z toaletami. Jak widzicie, tutaj zaczęłam już te toalety robić. No i możemy tutaj jeszcze wsadzić umywalki w tej części ze cztery, no skoro cztery toalety, to możemy cztery umywalki dać. Dobra, to tutaj będzie właśnie tak to wyglądało i dosłownie po tej drugiej stronie zrobię to samo. Dobra, te toalety nie były jakieś takie wymagające, żeby je zrobić, nie wiadomo jak, no ale są. To ja od razu sobie polecę z tymi toaletami też do góry, no i zrobimy sobie jeszcze tą nauczycielską i jakby tutaj nie, nie ma co w ogóle gadać, no bo to są zwykłe toalety. Dobra, toalety już są i możemy chyba przejść do zrobienia teraz stołówki, bo mam ochotę to zrobić <laughs> teraz właśnie. Tutaj te stołówkowe rzeczy, czyli takie coś, to po prostu dam sobie trzy rodzaje, no będzie to jakoś tak mniej więcej wyglądało. Teraz z licealnych lat, jeszcze tutaj muszę dodać jakieś właśnie stoły, no to weźmiemy sobie takie okrągłe, tylko że w jakimś może fajnym kolorze, a niech będzie taki brązowy, żeby wszystko takie jasne nie było za bardzo. Dobra, szybko poszło, bo wystarczyło <laughs> dodać krzesła.
To jeszcze nad każdym stolikiem zawieszę lampę, jeszcze w ogóle z licealnych lat są jeszcze jakieś takie rzeczy właśnie do tej stołówki, chyba były jakieś takie, o właśnie takie coś, tylko że nie wiem, gdzie mam to teraz dać. Dobra, no i to by było na tyle z tej stołówki, no bo tutaj już więcej rzeczy się raczej nie uda dać. No i tutaj właśnie w tym pomieszczeniu, bo to jest takie pomieszczenie małe, które się moim zdaniem nie nadaje na klasę, to ja bym chciała coś w tym pomieszczeniu zrobić takiego, można powiedzieć, że takie miejsce do spotkania, że tutaj po prostu, nie wiem, jakaś burza mózgów będzie się działa, myślą nad projektem, czy coś takiego. Dobra, no i tak ten pokój będzie wyglądał. Tutaj starałam się dać takie kolorowe rzeczy, żeby troszeczkę się odróżniało od tego, od tej ponurej szkoły, no wiadomo. Także jest tutaj właśnie miejsce do siedzenia, dałam jakiś tutaj regał na książki i dużo plakatów na tę ścianę, żeby było też jednak kolorowe. Tutaj jakieś miejsce, nie wiem, powiedzmy, że do odrabiania lekcji czy coś takiego, żeby można było sobie usiąść. No i tutaj jeszcze znalazłam w ogóle taką matę na podłogę, bardziej taki dywan, więc dałam tutaj takiego, w sumie nie wiem, co to jest, jakiś stwór właśnie do tej stołówki. No i do tego wszystkiego jeszcze taką matę, taką o, i tutaj sobie w tym głównym korytarzu właśnie ją rozłożyłam. Jeszcze sobie może nawet tą mozaikę można przenieść do góry, bo to będzie jakieś takie urozmaicenie <laughs> zawsze podłogi. No i dobra, chyba możemy właśnie przejść do tego pomieszczenia. Tutaj sobie wszystkie te rzeczy usunę, co przed chwilą dałam. O właśnie, jeszcze taki głośnik musimy tutaj dać, bo to było w ogóle w tym spisie, że trzeba jakby te wszystkie rzeczy tutaj umieścić i był właśnie głośnik tutaj. No i lecimy z pierwszą klasą właśnie w tej części i ona prawdopodobnie będzie taka sama jak ta, co będzie tutaj, więc tak się zastanawiam, czy po prostu nie zrobić tego pomieszczenia i nie skopiować go, bo to będzie dosłownie to samo, to będzie tak samo wyglądało. Dobra, no klasa jak klasa wygląda <laughs> jak klasa. No. Tutaj dałam właśnie biurko, dałam tablicę, w ogóle jakieś kwiatki ustawiłam w kącie, żeby było przytulniej. Do tego tutaj jest akurat dziewięć miejsc, dziewięć, dziewięć krzesełek i jeszcze dałam jakieś plakaty tutaj na ścianę. No i tak jak powiedziałam właśnie dosłownie, ja tutaj sobie skopiuję po prostu ten pokój. No i co? Mamy klasę! Yeah! Mamy drugą klasę i zajęło mi to trzy sekundy. Yeah! Dobra, no to ta część praktycznie jest dokończona. Tutaj też już mamy wszystkie rzeczy i teraz możemy przejść właśnie do pokoju nauczycielskiego, do sekretariatu i w ogóle do takich właśnie rzeczy. <laughs> Tak właśnie tak. Dobra, i tak wygląda ten sekretariat. Tutaj jednak starałam się przemalować te ściany, żeby nie były wszędzie takie same. W ogóle w bardzo dobrym miejscu zrobiłam ten sekretariat i pokój dyrektorski, bo właśnie tutaj będą mieli e, praktycznie bardzo duże pole widzenia, jeżeli coś będzie się działo właśnie w tej części e, szkoły, także ja jestem chyba geniusem. No ale dobra, starałam się, żeby ten gabinet też nie był jakiś taki ponury, ponuraki, także właśnie tutaj w różnych kolorach są takich pastelowych meble, jak widać. Jest biurko, jest, są też regały na książki, jest też miejsce, można powiedzieć, poczekalniowe i do tego wszystkiego jakieś tablice, żeby można było sobie coś przyczepić, jest jakiś kwiatek, żeby było lepiej, tak przyjemniej się pracowało tutaj w tym miejscu. No i jeszcze tutaj zawiesiłam roletę, tylko że ta akurat wisi krzywo, żeby nikt tutaj właśnie nie podglądał, co pani sekretarka robi. No ale dobra, teraz lecimy właśnie do tego pomieszczenia. Tutaj będzie pokój dyrektorski i chyba w tych samych kolorach właśnie to zrobię, tylko zamiast kanapy, która właśnie była w poprzednim pomieszczeniu, to sobie damy już jakieś takie fotele.
W ogóle biurko dyrektorskie to jest to biurko i ja zastanawiam się dlaczego, ale no muszę użyć tego biurka, bo to jest biurko dyrektorskie. Czy ktoś rozumie Simsy? Nie. No i to będzie biurko dyrektorskie. Nie wiem, czy to ma sens, no ale dobra. Tutaj już lecę w tym pomieszczeniu w takie ciemniejsze kolory, żeby było jednak tutaj, no tak bardziej poważnie. W ogóle bardzo cierpię, że nie mogę użyć roślin, które, które chcę, bo no po prostu no nie wyglądają one dobrze, te z podstawki, ani te z licealnych lat. No ale dobra, tak wygląda właśnie ten pokój. Tutaj, no właśnie, tak jak już powiedziałam, w te ciemniejsze kolory poleciałam, żeby było poważniej i w ogóle. Mam maskotkę w ogóle na biurko, bo to jednak y, Franek Peszko jest tutaj, tylko że troszeczkę w mniejszej wersji. Jeszcze brakuje tutaj tylko lampy i w sumie w tym pomieszczeniu też nie dałam, więc sobie od razu tutaj dołożymy tą lampę. Jest komputer, też tutaj jest miejsce, żeby sobie uczniowie mogli usiąść na dywaniku tak zwanym. No i co? Przechodzimy teraz do pokoju nauczycielskiego. Tutaj myślę, że od razu sobie wstawię jakieś biurka razem z krzesłami i może ze dwie kanapy. Też półki na książki będą spoko rozwiązaniem, także to właśnie w tym momencie będę chciała zrobić. A jeszcze jakieś miejsce na kawkę by się przydało. <laughs> Jakby ekspres do kawy jest tutaj must have. W ogóle tak jeszcze tak sobie myślę, że w tym dodatku z licealnych lat powinno dojść takie coś jak automaty do jedzenia, no bo to jednak można by sobie gdzieś tam w szkole poustawiać. Zawsze można by było sobie coś kupić, bo jakby w szkołach normalnych są automaty raczej. Także w sumie nie wiem, czemu w tym dodatku tego nie dodali. To by było takie fajne rozwiązanie. Dobra, i tak by właśnie pokój nauczycielski wyglądał. Wydaje mi się, że całkiem spoko wygląda. Znaczy tu jeszcze by się, wiecie co, przydał taki stół, taki konferencyjny stół gdzieś w tym miejscu, ale pomyślałam, że biurka będą może lepszym rozwiązaniem, plus jeszcze właśnie kanapy. No i jeszcze wstawiłam tutaj tablicę, no wydaje mi się, że całkiem spoko ten wygląda, ta część i to oczywiście wszystko zrobione z licealnych lat dalej, także nic tutaj, żadnych dodatków innych nie używam niż to. Także co, mamy parter gotowy, w końcu, Jezu, w końcu! Ja nagrywam ten odcinek już dwie godziny, ja myślałam, że to troszeczkę szybciej nam pójdzie, ale no z tego co widzę, to chyba nie. <laughs> Dobra, przenosimy się dalej, tutaj też są takie bliźniacze klasy, dla, klasy, nie klasę, tylko klasy, dlatego prawdopodobnie je również skopiuję, bo tu będą zwykłe, zwyczajne klasy, tak samo w tych miejscach, o tutaj i tutaj. Także zrobimy sobie takie same klasy, a tutaj właśnie będzie biblioteka, miejsce komputerowe, yy, muzyczny pokój, no i tutaj będzie ten malarski pokój, także i jeszcze będziemy musieli zrobić tam siłownię i jeszcze z zewnątrz ten cały budynek ogarnąć, ale dobra, lecimy. <laughs> W sumie sześć klas, wydaje mi się, że to jest wystarczająco, bo na przykład, no tak jak już będę się czepiać dalej, no to właśnie w tej poprzedniej szkole, która była tutaj zbudowana, były dwie klasy tylko. Nie wiem, ta klasa jest jakaś taka długa i ja się zastanawiam, czy w ogóle tu będzie cokolwiek widać, więc zastanawiam się, czy by po prostu nie ustawić w tą stronę tych właśnie biurek. Wydaje mi się, że to będzie lepsze rozwiązanie i tutaj właśnie będzie biurko nauczycielskie. Dobra, jakoś dziwnie zrobiłam tą klasę. Dobra, zróbmy jednak normalnie, bo coś mi tutaj po prostu nie gra z tym rozmiarem i nie będę miała też miejsca, żeby wstawić biurko nauczycielskie, niestety, dlatego musiałam tutaj troszeczkę pozmieniać to wszystko. Ogólnie wydaje mi się, że na razie fajnie wychodzi ta szkoła, na pewno lepiej niż to, co przed chwilą prezentowało, bo to nie było zbyt ładne. No ale dobra, tak właśnie będzie wyglądała ta klasa. To jest dosłownie ta sama klasa, co tutaj, tylko że skopiowana właśnie. Teraz lecimy z kolejną klasą. Ta jest troszeczkę taka szersza i węższa. Co? Szersza i węższa? Nie. Szersza i krótsza. O, dobra, no to tam w sumie na dole mieliśmy taką niebieską klasę, tutaj mieliśmy zieloną, to teraz możemy, nie wiem, żółtą zrobić albo czerwoną. Nie, na czerwony to Właśnie czerwonym się nie maluje ścian w szkole, bo to podobno jest agresywny kolor. No nie wiem, ja się nie znam. <laughs> To weźmiemy sobie, zrobimy żółtą klasę. Dobra, no powiedzmy, że te klasy są w miarę wyrównane, bo tutaj jest dziewięć miejsc właśnie siedzących, tutaj jest osiem, tutaj też jest osiem. No powiedzmy, że w miarę są podobne te klasy, także wyszło całkiem okej. Tutaj właśnie jeszcze bym potrzebowała tej tablicy. Może to nawet dwie sobie damy tablice, a niech będą. No i dobra, jeszcze to krzesło mi się tutaj nie podoba, <laughs> bo ono jest jakieś w kwiatki, no niestety, ale nie. No i wyszło na to, że ta klasa została żółto-czarna jednak, bo właśnie czarne meble tutaj z tyłu dałam, jakieś regały i dosłownie to samo będzie w tej części, tylko muszę sobie to właśnie skopiować. W ogóle co tu robi plakat w tej części? Skąd on się tu wziął? Ja go jakoś skopiowałam przypadkiem też? Nawet nie wiem, skąd miałabym go skopiować. Ja w ogóle teraz zauważyłam, że tutaj kolumny się dorobiły, ale tak sobie myślę, że to fajnie wygląda, więc może nawet te kolumny tutaj do tego pomieszczenia też dodam. Dobra, klasy mamy zrobione. Zostały nam cztery pomieszczenia. Cztery pomieszczenia! Dobra, lecimy najpierw z biblioteką, bo mam ochotę ją zrobić w pierwszej kolejności. Dobra, na razie porozkładałam tutaj, jak widzicie, szafki na książki, bardziej półki na książki. Do tego zrobiłam jeszcze takie miejsce dla bibliotekarza lub bibliotekarki. Tutaj właśnie może podawać książki, albo po prostu będzie miała swoje biurko. Jest tutaj po tej, w tej części jeszcze musiałam pozmniejszać te regały, bo mi się nie mieściły, bo tu są okna. No i zrobiłam jeszcze takie miejsca tutaj w tej części, że można sobie przyjść tutaj odrobić lekcję, ale jeszcze tak sobie myślę, że tutaj fajnie by było dać jakieś lampki na ten stół, na te stoliki, na te biurka i wtedy to będzie w miarę tutaj dobrze wyglądać. Jeszcze bym chciała na pewno tutaj dać jakąś lampę, nawet z kilka, żeby coś tutaj właśnie było. No i myślę, że tutaj jeszcze dodam parę takich właśnie siedzeń z licealnych lat, co dałam w, tam, w tamtym pokoju takim, tym takim wspólnym. Także myślę, że tutaj jak takie pufki sobie dam na przykład do czytania i do tego jeszcze jakiś stolik obok, to będzie spoko rozwiązanie. No taka trochę skromna ta biblioteka, mała, ale no niestety tylko takie pomieszczenie mi zostało, dlatego pufki też tutaj porozkładałam. I to właśnie będzie na tyle z tego pomieszczenia. Teraz przejdźmy do sali informatycznej. Jeju. Dobra, i ta sala właśnie wygląda w ten sposób i wydaje mi się, że jest to bardzo ładne pomieszczenie, tylko żebym chciała jeszcze tutaj zmienić ściany, no może takie właśnie bardziej złoto-czarne. Jest tutaj telewizor zamiast tablicy, chociaż tablica też gdzieś tutaj w rogu stoi. Są też tutaj biurka z komputerami, jak widzicie. W czarnych kolorach jest tutaj też miejsce dla, można powiedzieć, nauczyciela. No i co? Wydaje mi się, że całkiem spoko to wyszło. Chciałam tu jeszcze zrobić takie miejsce do, e, do grania sobie jakby na telewizorze, ale no niestety nie będę miała tutaj miejsca, bo jednak chciałam zmieścić tutaj dziewięć tych stanowisk komputerowych, dlatego no, ale wydaje mi się, że całkiem spoko to wyszło. I co? Przechodzimy w końcu do ostatnich pomieszczeń jakby w tym budynku, bo jeszcze nam została cała, cała, cała siłownia, cała hala sportowa, no ale dobra. No i dobra, tutaj zrobimy sobie miejsce muzyczne. Wydaje mi się, że spoko będzie wyglądać miejsce muzyczne, lepsze będzie miejsce muzyczne tutaj niż tutaj, bo to jest biblioteka i ludzie chcą tutaj sobie poczytać w ciszy, <laughs> także chyba Tutaj lepsze jest rozwiązanie właśnie, żeby zrobić salę muzyczną. Tutaj myślę, że zrobimy coś w ten sposób, że ustawimy takie krzesła w takim półokręgu. Powiedzmy, że tu właśnie będą takie zajęcia muzyczne siedziały, a widziałam, że <laughs> w trzynastu powodach chyba była taka sala, ale no nie jestem pewna w tym serialu w sensie. Jeszcze w ogóle nie mam miejsca na szachy. Co? Nie będzie klubu szachowego. No nie wiem, gdzie mam wcisnąć. No mogłabym w sumie wcisnąć jeszcze, spróbować do biblioteki i chyba tak zrobimy, no ale dobra, zróbmy na razie tą salę muzyczną. No kompletnie zapomniałam o tych szachach. Dobra, i tak ta sala wygląda. Starałam się tutaj dodać jeszcze takie dekoracje, jak widzicie, bardziej balowe, żeby się czuli, że oni przed jakąś publicznością tutaj grają, dlatego tak właśnie wygląda. Jeszcze dałam im czerw- czerwony dywan, tylko że taki nie, nie prostokątny, nie podłużny, tylko właśnie okrągły. No i tutaj właśnie będą mieli okno, ale tutaj coś jest krzywo, bo tu powinno być okno jeszcze kolejne, no to będzie więcej światła i będzie przytulniej, będzie fajniej. No i dobra, no to tak, jeszcze z tymi szachami zróbmy teraz. No najlepiej jakby te szachy były gdzieś tutaj, to może ja po prostu... A nie, tutaj nie mogę tego przesunąć. No chyba że zrobię to w ten sposób i te szachy po prostu wstawię tutaj zamiast tego jednego biurka. Dobra, to tutaj będzie drugie miejsce na szachy. Trochę tak jednak jest bardzo mało miejsca tutaj na te wszystkie rzeczy, ale no trzeba sobie tutaj jakoś radzić, <laughs> dlatego tutaj będzie koło tego biurka miejsce na kolejne szachy i będą dwa szachy, tutaj będą cztery biurka do odrabiania lekcji, jest też, yy, te fotele są, no i dobra, przechodzimy teraz do tej części. Tutaj będzie właśnie pokój artystyczny. Tutaj już te ściany pokolorowałam, no właśnie na taki kolorowy kolor, <laughs> kolorowy kolor, nice. Tutaj jeszcze dam sztalugi, no i właśnie się zastanawiam, jak te sztalugi e, rozmieścić. Może to zrobię jakoś w ten sposób, że tutaj z cztery sztalugi po prostu dam. Tutaj jeszcze przy tych sztalugach umieszczę takie pufki, no bo trochę chyba się nastoją, no to sobie mogą usiąść potem. Ej, i powiem szczerze, że bardzo mi się podoba ten pokój, jak tu wyszedł. I tutaj jeszcze w tej części właśnie dałam płótna, dałam jakieś obrazy, no i brakuje mi czegoś na tą ścianę, ale nie wiem jeszcze czego, no z gry podstawowej to są tylko takie, takie szkice na tą ścianę, no ale tą, te szkice to ja wolę sobie tutaj gdzieś powiesić. Dobra, chyba będą git, jak takie coś będzie. No i co, skończyliśmy szkołę. Słuchajcie, ja chyba buduję tą szkołę już ponad dwie godziny, ale widzę progres, widzę, że może to wyjść naprawdę fajnie, więc mam nadzieję, że w dalszym ciągu i będzie tutaj tak naprawdę dobrze szło. Dobra, lecimy teraz z tą częścią, która jest tutaj na dworze i w tej części na pewno bym chciała dać dużo roślinek, to weźmiemy sobie właśnie te z licealnych lat tutaj. Właśnie nie wiem, czy dawać tutaj stoły, czy może dać ławki. Chyba ławki będą lepszym rozwiązaniem, żeby tutaj postawić. No i dobra, no nie wiem, czy tutaj coś na środku dawać, ewentualnie wiecie co, mogę dać jeszcze kolejny ten posąg taki. Wydaje mi się, że całkiem spoko może tutaj wyjść i to by było chyba tutaj na tyle. I robimy w końcu tą salę. Dobra, tutaj stwierdziłam, że zrobimy sobie to w ten sposób, że zrobię dwie osobne szatnie i właśnie szatnie będą w tym miejscu, a tutaj zrobimy sobie łazienki. Dobra, te łazienki totalnie są troszeczkę niefunkcjonalne, no ale dobra, powiedzmy, że się tutaj zmieściły umywalki, zmieściły się też toalety. No i tutaj jest w środku przejście do pryszniców, chociaż te prysznice to takie, no takie są średnie, no bo jednak nie mam takich pryszniców, wiecie, że mogę sobie prysznice takie normalne dać.
Tutaj sobie zrobimy siłownię, nie będziemy sobie robić nie wiadomo jakiej hali sportowej, no ale tutaj na pewno bym chciała dodać lustra. No i dobra, siłownia jak siłownia, nie wiem co tu jeszcze mogłabym dać oprócz tych sprzętów, no na pewno chciałabym tutaj oświetlić. No tutaj jest miejsce do siedzenia, są bieżnie, są miejsce do wyciskania, jest, są miejsce bokserskie. To chyba tyle, to chyba tyle. No i dobra, lecimy teraz, żeby dokończyć już tutaj tę całą, tą całą przestrzeń. Dobra, mamy oficjalnie chyba zakończony, e, zakończoną tą szkołę. Właśnie jeszcze tutaj dodałam ostatnie rzeczy i to są takie ławeczki razem z koszami i właśnie tutaj ławeczki też dałam w tej części, gdzie jest e, właśnie no, to wejście. Do tego wszystkiego kosze też znalazły się właśnie w tej części, dodałam mnóstwo tutaj kwiatków z tej strony właśnie tej hali sportowej. No a tutaj w tej części dodałam dwa drzewa, dwie ławeczki pod tymi drzewami, ale zasadziłam też różne tutaj, e, jak widzicie, krzaki, do tego też są ławeczki. No i dobra, to by było chyba na tyle właśnie z tej szkoły, jak zdążyliście zauważyć. I powiem szczerze, że długo mi zajęło zrobienie tej szkoły, ale wcale się nie dzieje, bo to była parcela sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery i do tego wszystkiego jeszcze mnóstwo pomieszczeń trzeba było tutaj zmieścić, a ta szkoła, powiem szczerze, że nie spodziewałam się, że będzie tyle kosztować, bo kosztuje czterysta pięćdziesiąt cztery tysiące simoleonów ponad, także moim zdaniem jest to dosyć duża kwota. No ale dobra, możecie oczywiście pobierać tą szkołę w galerii, wygląda ona w ten sposób i wydaje mi się, że, że zdecydowanie wygląda ona lepiej niż ta szkoła, która tutaj już była.